To jeszcze chciałam poruszyć temat lidera dzisiejszej tabeli. czterdzieści punktów. E, zasłużone.
No zasłużone, widać, że bardzo e, świadomy e, tańca i jest po prostu, e, widać, że ma już jakby jakąś tam wiedzę na temat tańca. E, i, no i nie można było dać mniej niż dziesięć punktów, bo ten taniec był na dziesięć punktów.
No właśnie, i tutaj kluczem jest ta wiedza, ponieważ e, Michał jest też po szkole teatralnej, baletowej, tam miał do czynienia z tańcem, co można powiedzieć dzisiaj było wyczuwalne na parkiecie. Czy to jest fair wobec innych uczestników?
Już mieliśmy wielu uczestników w tym programie, które miały do czynienia z tańcem. Pe-, tu w tym pro-, w tej edycji też jest kilka osób, które miały do czynienia z tańcem i to jest widoczne gołym okiem. E, czy ten taniec, czy to doświadczenie pomoże, może czasem zasko-, zaszkodzić. Ja wychodzę z założenia, że, e, taniec towarzyski też się innymi regułami prowadzi i to jest forma tańca, więc to też jest całkiem inna technika i czasem osoby, które już mają jakieś naleciałości, e, czasem, e, mogą, może to przeszkadzać im w tańcu. No i miejmy nadzieję, że tak nie będzie w przypadku Michała, ale widać, że kilka takich miał, e, momentów, gdzie, gdzie było wyczuwalne, że miał jakieś doświadczenie z tańcem klasycznym.
E, Tak, drodzy Państwo, bo czy jest sprawiedliwe, że aktorzy łączą się z Czarkiem, który nie ma pojęcia o show biznesie, o scenie, o, o tańcu w ogóle? Też nie jest. A czy jest sprawiedliwe, że e, oceniamy e, młodą dziewczynę z siedemdziesięcioletnią chyba Grażynką, niedokładnie nie znam jej wieku, to też możemy powiedzieć, że jest niesprawiedliwe. Ten program nie jest o sprawiedliwości. Ten program jest e, właśnie o tym, że tańce, taniec łączy, że taniec łączy pokolenia. Jak idziemy na imprezę, tańczą dzieci i obok babcia tańczy. I taki taniec ma taką spełniać rolę. Ten program jest o tym, że warto pokonywać bariery, że warto wychodzić ze strefy komfortu.